Top 10 kosmetyków do makijażu z aktualnej promocji w Rossmannie. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na te kosmetyki, które są w promocji w Rossmannie i które uwielbiam i polecam. Przygotowałam 10 tych kosmetyków, jest też post na Instagramie z kosmetykami, które również polecam. Część się tutaj powtarza, część nie, no bo nie wszystko po prostu mam. No czasami coś zużyję, no to jak mam nadmiar tego, co testuję, no to nie dokupuję od razu, tylko gdzieś tam po pewnym czasie. Natomiast wszystkie kosmetyki tam, jak i tutaj, to są moje takie hity, coś co bardzo, bardzo lubię i polecam. Jak coś Wam się kończy, to akurat możecie skorzystać, ale nie musicie oczywiście właśnie z takiej polecajki. Wszystkie testy do tych kosmetyków, a także przegląd aktualnych promocji będziecie mieć oczywiście w przypiętym komentarzu. Także ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszko w komentarzu i oglądamy. A zaczniemy sobie od duetu do brwi. No i jest to mydełko do brwi od Stars from the Stars, czyli Star Soap. Jest to moje drugie opakowanie. No i zużycie na ten moment wygląda w ten sposób. Bardzo lubię to mydełko i to jest mydełko, po które teraz najczęściej sięgam, no bo to jest w porządku jakość, bardzo fajnej cenie, także tutaj jestem zadowolona. No i uzupełnienie to będzie właśnie kredka od Stars from the Stars. Ostatnio zużyłam też kredkę od NAM, więc teraz tylko tak naprawdę tego duetu sobie używam. Bardzo lubię tę kredkę, gdzieś tam właśnie do dorysowania poszczególnych włosków mi to po prostu wystarcza, a całkiem też na długo mi ta kredka <laughs> wystarcza ponownie. Więc gdzieś tam jestem zadowolona. Ja mam odcień 01 Taupe Blonde, ogólnie są trzy kolory, wszystkie swatche macie w przypiętym komentarzu, bo akurat miałam możliwość zrobienia wszystkich swatchy, także macie wszystkie kolory pokazane, tak żeby było trochę Wam na pewno łatwiej dobrać kolor pod siebie. A brwi wyczesuję sobie taką szczoteczką, którą po prostu trzeba umyć za każdym razem. Pamiętajcie o tym, bo jak nałożycie kolejnego dnia to samo, to tam ta resztka mydełka, która zostanie, no to zrobi Wam biały nalot na brwiach, więc pamiętajcie o tym. Ja mam tych właśnie szczoteczek kilka, odkładam sobie tutaj i potem jak wszystkie są brudne, to po prostu myję. Albo jak widzę, że się kończą, to po prostu myję hurtem i tak jest w porządku. No też w zestawach to sporo jest tych szczoteczek zazwyczaj, więc tutaj nie ma problemu, a jakieś takie drogie nie są. Są też w zestawach pędzli właśnie też takie szczoteczki, więc to też jest ok. Tutaj akurat taki z Essence używam, jeden. Można sobie też szczotkę z drugiej strony od kredki używać, natomiast to jest dla mnie cięższe, jeżeli chodzi o mycie, więc wolę takie jednorazowe szczotki. A tamtę szczotkę od kredki zazwyczaj używam ewentualnie do przeczesania przodów, żeby gdzieś tam ewentualny nadmiar produktu, nadmiar kredki sobie zdjąć. No i tak sobie to wyczesuję.
Kiedyś o wiele bardziej wyczesywałam te włoski. Teraz no, raczej aż tak mocno tego nie robię. No i to, co lubię zrobić, to też tak sobie palcem właśnie do tej skóry to wszystko docisnąć, bo zdejmuję nadmiar też tego mydełka, więc no te naloty też mi się nigdy nie robią dzięki temu. No i druga sprawa to jest to, że o wiele fajniej się te właśnie włoski przyklejają i lepiej się po prostu trzymają w ciągu dnia. W międzyczasie doczyszczam sobie od dołu brwi, a właściwie tak wyznaczam granicę. Lubię sobie tak zrobić. I to jest taki precyzyjny pędzelek płaski. Takim mi się to najlepiej robi. No a sobie brwi podsychają, zanim właśnie nałożę sobie kredkę. Tak mi jest po prostu najlepiej te brwi robić. I teraz przechodzę do kredki. Tak jak Wam mówiłam, jest to odcień 01 i tak naprawdę tylko gdzieś tam troszeczkę sobie przejeżdżam, żeby wzmocnić troszeczkę kolor tych brwi. No bo potem w makijażu gdzieś tam lepiej się to wszystko komponuje. A jakieś pojedyncze włoski też sobie można dorysować. No wydaje mi się, że no jest delikatna właśnie różnica między tą brwią uzupełnioną, a tą nieuzupełnioną. Że to jednak no robi robotę. Co prawda ja te brwi i sauté lubię, ale zawsze trochę fajniej wyglądają z tą kredką. Bardziej spójny jest ten makijaż właśnie. No i tak naprawdę to jest mój <laughs> ulubiony duet do brwi. Czas teraz na podkład i jest to podkład od Lovely Fresh and Juicy. No lubię te podkłady od Lovely, co ja Wam tutaj będę mówić. Ten podkład też jest bardzo fajny. On dość lekko wygląda na twarzy, a przy okazji całkiem dobrze kryje. Więc no po prostu się lubimy. Coś mi nie chce wyjść, czyżby się już kończył? O, dobra, mam. On też ładnie pachnie. No, po prostu bardzo fajny właśnie. Jest to podkład dla tych, którzy nie lubią aż tak gęstych podkładów, jak na przykład ten Lovely Camouflage, albo właśnie tamten wyglądał dla Was za ciężko, no to ten będzie po prostu lepszą opcją. No to zależy właśnie, co kto lubi, jakie wykończenie. Można sobie coś pod siebie zawsze dobrać. No ale ten Lovely Camouflage też w promocji jest, także tamten też oczywiście Wam nadal polecam. Polecam Wam też Lovely, nie Lovely, Stars on the Stars Moon Touch.
Bardzo fajny podkład, na pewno nagram Wam rolkę jeszcze o nim, czyli shortsa też, no bo zazwyczaj shorty też Wam tutaj publikuję. Właśnie i <laughs> zrobiłam wszystkie swatche, udało mi się zrobić właśnie swatche tych kolorów, no bo jeżeli ktoś z Was nie ma na przykład gdzieś tam szafy Stars, co się może stać, to można sobie zamówić z aplikacji albo też online można, bo chyba na Cocolicie Stars jest, oni też mają swój sklep, także zawsze można sobie też z innych miejsc po prostu zamówić. No a ten podkład od Lovely, no też bardzo, bardzo lubię. Przechodzimy do korektorów i tutaj mam do polecenia tak naprawdę dwa korektory, w sumie trzy, ale właśnie tego Eveline Wonder Match, który Wam dodałam właśnie do posta z top 10 kosmetyków, no to nie mam po prostu w tym momencie, ale mam <laughs> dwa korektory, które są też fajne. Jest to Lovely Fresh and Juicy, ale właśnie nie wiem, czy coś z niego jeszcze wygrzebię. Ja mam tutaj odcień 1, no i zastanawiam się właśnie, czy kupić sobie kolejne opakowanie, czy jednak postawić na coś nowego. I jednak chyba postawię na coś nowego po prostu, żeby mieć też coś, co nagrywać dla Was. Na pewno coś tam zaraz wyjdzie też z korektorów. Także myślę, że na razie poczekam z kupnem tego, bo może coś fajnego też jeszcze innego znajdę. No też Wam mówiłam, że chciałam nagrać taki film o korektorach, więc może też mi się to uda zrobić. Natomiast coś jeszcze tutaj udało mi się wygrzebać właśnie z opakowania. No i tutaj sobie wklepuję. Jak na tę cenę to naprawdę to jest fajny korektor. Ze 4 kolory są do wyboru, coś takiego. On przyjemnie kryje. Nie jest może taki najjaśniejszy, więc jeżeli chcecie przy bardzo właśnie jasnej karnacji sobie rozjaśnić te okolice, to może tutaj być tak, że no nie znajdziecie dla siebie koloru wtedy. Ale jeżeli nie macie turbo jasnej karnacji, albo właśnie tak jak ja niekoniecznie chcecie rozjaśnić jakoś te okolice, to jak najbardziej ta właśnie jedynka na przykład też jest w porządku. No a drugi korektor to jest L'Oreal True Match Radiant Serum. No jeden z moich hitów właśnie pod oko, mam odcień 05D i 0.5D tak naprawdę. I to jest korektor świetny. Nie spodziewałam się, że mnie aż tak zaskoczy. Nagrałam Wam też test nowości ostatnio L'Oreal, więc spodziewajcie się, myślę, że w tym tygodniu poniedzieli. No bo jak to widzicie, to jest sobota. I no to jest taki leciutki korektor. On jest lżejszy niż na przykład ten Lovely Fresh and Juicy. On ma po prostu lżejszą konsystencję. Wydaje mi się, że też jest no jaśniejszy pod tym okiem. Także no fajny korektor, tylko o wiele droższy niż na przykład Lovely. Więc to zależy też, jaki macie, wiecie, budżet. Ile chcecie na przykład wydać. Natomiast w swojej kategorii naprawdę bardzo fajny korektor. On gdzieś tam też jest nazwany chyba rozświetlającym, no ale nie ma jakichś drobin. Mamy tutaj kwas hialuronowy i kofeinę w składzie. I jest tutaj go 11 ml. A jeżeli chodzi o Fresh and Juicy, no to No to nie wiadomo, ile go tutaj jest, więc wydaje mi się, że będzie go o wiele mniej. Nie mamy tutaj gramatury, więc pewnie ona jest poniżej 5 gramów, także wydaje mi się, że jest o wiele więcej tego od L'Oreala korektora, bo też dłużej go mam, a ten korektor od Lovely jestem w stanie dosyć szybko zużyć. To też zauważyłam, więc nie jest on jakiś taki turbo, turbo wydajny, no też zależy, ile właśnie nakładacie korektora, no ale jak ja nakładam <laughs> tyle samo każdego korektora w zasadzie, no to gdzieś tam widzę, że ten od Lovely się szybciej kończy, natomiast jest o wiele, o wiele tańszy. Więc to zależy, natomiast oba lubię, tak czy inaczej oba lubię. I teraz przechodzimy do róży, to kolejna kategoria i też mam tutaj dwa produkty do polecenia. No i pewnie nie zdziwicie się, że to są dwa produkty od NAM. Po pierwsze jest to NAM Smart Jelly Blusher. Ja mam tutaj odcień 01 Pink Crush. No jak wiecie, ja go namiętnie używam, więc no bardzo go lubię. To jest taka bardziej zbita konsystencja, powiedzmy. No oni nazywają to galaretką. Zbita, ale miękka zarazem, więc to jest takie dosyć ciekawe. Tak się prezentuje tutaj na swatchu. I drugi produkt od NAM to jest to stick. Jest to sztyft. I powiem Wam, że też często ostatnio sięgam po te sztyfty. Też wróciłam do tego sztyftu, do tego bronzera w sztyfcie od nich właśnie. No i mam tutaj odcień Tulip. Generalnie chyba są dwa, czy generalnie są chyba te trzy odcienie. I tak wygląda ten kolor. Tutaj wyżej. Jeszcze Wam może zrobię porównanie korektorów, żebyście sobie zobaczyli, że Lovely no jest o wiele ciemniejszy. Tutaj mamy Lovely, a zaraz Wam pokażę, jak wygląda L'Oreal. No o wiele, o wiele jaśniejszy jest. I tak się to prezentuje. Tutaj mamy L'Oreala. Więc jak widzicie, przy korektorach jest no znaczna, znaczna różnica. No a jeżeli chodzi o róże, no to też jest znaczna, ale to nie miało być nic w sumie podobnego, no bo to zależy, co nam się podoba, jaki kolor. W obu przypadkach, jeżeli chodzi o róże, mamy wybór, więc można znaleźć coś pod siebie, jakiś taki kolor, który nam się generalnie podoba. Powiem Wam, że ciężko już tutaj wygrzebywać mi troszeczkę ten róż, przez co trochę gorzej mi się go nakłada. No ale myślę, że muszę szybko skończyć, żeby mieć po prostu odhaczony kolejny produkt zużyty, no bo jednak też już jakiś czas właśnie go używam, a nie ma sensu zostawiać, no bo to się starzeje, a ja sporo tych produktów też mam. Na pewno będę chciała do niego kiedyś wrócić, bo bardzo go lubię, ale wiecie, jak to jest, czasami marki wycofują też te właśnie kosmetyki, ale jeżeli mam coś właśnie polecić, jakiś róż, no to to jest jeden z tych, które od razu mi przychodzą na myśl. Wiadomo, nie każdemu będzie pasowała taka konsystencja, więc no pokazuję Wam, jak to wygląda. Też tam w teście macie trochę więcej o tym powiedziane. Natomiast te sticki na pewno są łatwe w nakładaniu, no bo to jest tak naprawdę troszeczkę wykręcić, nałożyć i doklepać, czy to gąbką, czy to pędzlem, czy to palcem. Więc tutaj na pewno to jest bardzo prosta sprawa.
Także te sticki bardzo lubię, wróciłam do nich, sobie tak leżą tutaj z boku i jakoś tak ostatnio dosyć często i chętnie po nie sięgam. Ten kolor też jest całkiem, słuchajcie, ładny. No jestem ciekawa, czy na wiosnę znowu nam coś wypuści nowego, no bo zazwyczaj coś tam wypuszczają, także zobaczymy. No te sticki to były właśnie chyba rok temu wypuszczone, jak dobrze pamiętam, właśnie jakoś w okolicach wiosny, więc tak się to prezentuje. Nie wiem, który lubię bardziej na ten moment, powiem Wam, bo teraz po te sticki też bardzo często sięgam i właśnie po ten bronzer, no bo mówię, trzeba zużywać, bo też jakiś czas temu już właśnie były otworzone, także nie ma co. No tak to się prezentuje. Przejdziemy sobie teraz do makijażu oczu i mam tutaj cień, jest to NAM, jest to Moonlight odcień, jest to Baked Eyeshadow Wet and Dry. Generalnie są 3 czy 4, 4 chyba nawet piękne takie pojedyncze błyski, bo jest to, jest Eveline, tylko nie mogę go znaleźć. Gdzieś ostatnio nagrywałam o nim właśnie i gdzieś go położyłam, nie wiem gdzie. Też jest ten Choco Glamour, ale ten Wonder Match o wiele lepiej wygląda właśnie cień w tym momencie według mnie. Mamy też od NAM pojedynczy Starry White, który jest cudowny i też wypiekany produkt mamy od Stars from the Stars, także sporo tych błysków jest, no ale dzisiaj skupimy się na tym. Ten też bardzo, bardzo lubię, no przepiękny jest, zresztą zaraz zobaczycie. No ja się nim totalnie zachwycam. W teście Wam pokazywałam, na ile sposobów go można nałożyć, bo można i delikatnie, i z większą bazą, i z takim metalicznym właśnie wykończeniem go można nałożyć, także daje on, no bym powiedziała, najwięcej tutaj możliwości, jeżeli chodzi o różne efekty, które możemy uzyskać. No a drugi kosmetyk jest to Maybelline Sky High. No i ja mam tutaj brązową maskarę. Ona też jest bardzo fajna. Trochę ciemna jak na brąz, ale widać, że to nie jest czerń. Natomiast nie aż tak bardzo, że to jest jakiś fajny, jasny, jasny brąz. Natomiast generalnie tusze Sky High są świetne. Są różne kolory, czarne, są też te bardziej kolorowe, czyli gdzieś tam jakiś róż niebieski, jest też ten toper srebrny, który też tutaj testowałam. Te właśnie kolorowe, powiedzmy bardziej, są droższe kilka złotych. Te klasyczne, czyli czernie, brązy, są troszeczkę tańsze. No ale to są hitowe tusze, no i rzeczywiście czas mija, a ja nadal je bardzo, bardzo lubię. I ja najczęściej nakładam ten cień po prostu palcem na powiekę bezpośrednio. Nie dokładam żadnej bazy. Swoją drogą znowu zapomniałam zamówić tę bazę <laughs> z promocji poprzedniej w Rossmannie. Ostatnio chyba nic nie kupiłam z promocji. Ja jakoś tak super często teraz, wiecie, nie kupuję wszystkiego. Raczej skupiam się na nowościach po prostu. Nowości to rzeczywiście kupuję. I teraz na przykład z promocji generalnie tych takich klasycznych nie kupiłam nic, oprócz nowej kolekcji Everybody London. Ona też w promocji była, tak jak Wam mówiłam właśnie w przeglądzie, ale nie pokazuje się w aplikacji. Także wzięłam wszystko oprócz błyszczyka. Także będzie test w tym tygodniu, może we wtorek już. Zobaczymy, jak mi się to uda zmontować.
Natomiast będzie, także na razie na kanale chyba znajdziecie wszystkie <laughs> właśnie wszystkie produkty, które Everybody London wypuściło. No, więc tak się to prezentuje. Ja bardzo, bardzo lubię. Im mocniej sobie rozetrzecie, tym więcej tych drobin widać, a ginie baza. Chociaż ta baza, jak widzicie, też nie jest jakaś, wiecie, mocna. Chyba że nałożycie dużo, albo na mokro. Wtedy rzeczywiście ten rudy podton wybija. Natomiast no, ja jak kupowałam ten cień, no to bałam się go, dlatego że wydawało mi się, że on będzie po prostu rudy. Zaraz Wam jeszcze pokażę porównanie z tym Choco Glamour. Ale zanim to porównanie, to nałożę sobie właśnie tusz. Generalnie przydałaby mi się tutaj jeszcze kreska. I może ją zaraz dorysuję, taką delikatną, malutką. Chociaż. Ale chcę Wam pokazać jeszcze ten tusz. Oczywiście no macie podpięty test, bo z tego co pamiętam, to test tutaj jest. Chociaż chyba pierwszy Sky High, na pewno! Pierwszy Sky High to miałam, zanim miałam YouTube'a. Więc czarnego tutaj nie testowałam, ale ten... Wydaje mi się, że gdzieś tutaj jest. Chyba testuję promocję w Rossmannie. Albo w jakimś innym filmie. Chyba że się mylę, to nie będzie wtedy. Ale wydaje mi się, że na kanale jest. Czekam, aż będzie ta zielona maskara dostępna. Bo jeszcze właśnie ma w takim odcieniu ciemnej zieleni. Takiej khaki, o, taki khaki, o. Tuż ma wyjść. No za granicą on już jest, w Polsce po prostu jeszcze nie ma. No w Polsce trochę wolniej to wszystko wychodzi. No a ten tusz jest bardzo przyjemny. Wiadomo, jeszcze wszystko zależy od tego, jakie mamy rzęsy. To taki też mamy efekt, ale jak na moje, to ja bardzo go lubię. No bezproblemowy jest. Ciężko sobie według mnie nim skleić rzęsy. <laughs> Raczej się też nie kruszy, nawet przy większej ilości warstw. Da się nim pracować jeszcze. Więc jak najbardziej po prostu go lubię. No i porównajmy sobie jeszcze te dwa cienie tak na szybko, czyli Eveline Choco Glamour, bo wiem, że sporo osób, jak on wyszedł, go kupiło i on jest rzeczywiście przepiękny, ale troszkę tej bazy więcej ma moim zdaniem. No na pewno ma więcej. Tak zapamiętałam i tak rzeczywiście jest. Zobaczcie, ta baza jest dosyć mocno taka właśnie ruda i widać ją trochę na oku. A tutaj, jeżeli chodzi o nam, to już na swatchu nawet to widać, że no ta baza jest o wiele mniejsza. O, widzicie? Jak tak nałożę dużo, no to coś tam widać, ale jak sobie właśnie tak delikatnie rozetrę, o, to widzicie? Widać sam ten blask, a tej bazy już nie. Więc zdecydowanie wolę już ten cień.
Jeżeli mam coś pod spodem, to ten też jest przepiękny. Natomiast jednak solo tutaj nam o wiele, o wiele fajniej wygląda. No bo nie ma tej bazy. A przy jasnej karnacji to ta baza się będzie mocno odznaczała, jak nałożymy więcej. Więc tak to wygląda. I ostatni kosmetyk jest to pomadka do ust, najnowsza, czyli Lip Latex od Rimmela Thrill Seeker. Ja mam odcień z jaśniejszych, czyli odcień 150 Magnetic, no bo ja kupowałam zaraz, jak się pojawiło to wszystko na stronie Zebry, zanim się jeszcze gdzieś tam pojawiły te produkty w większej ilości drogerii. Z tego co wiem, będę miała możliwość właśnie porównać więcej odcieni, bo jedna z agencji chyba wysłała mi właśnie część, także czekam, zobaczymy jak dotrą, to gdzieś tam myślę, że losowanie makijażu do ust Wam nagram na shortcach, bo to fajnie właśnie wypada, a jak będziecie chcieli, to może gdzieś w jakiś film jeszcze to wrzucę. Mamy 6 ml produktu i to jest trochę podobne do tych błyszczyków właśnie od NYXa według mnie, bo i te błyszczyki najnowsze od NYXa, które też testowałam, jeden odcień testowałam tutaj, no to on barwi delikatnie usta i tutaj mamy ten sam case. On też delikatnie się, ta pomadka się delikatnie wgryza w te usta. Ten kolor jest bardzo taki naturalny, więc gdzieś tam na co dzień, nawet jak nie macie możliwości poprawić makijażu ust, a chcecie coś na tych ustach mieć, to jest fajna opcja, bo nawet jak się zjada, wiecie, to tego za bardzo nie widać. A jednak kolor jest, no i czuć, że się trochę wgryza w te usta. Zawsze coś tam zostaje. Więc ja jestem zadowolona. No i jestem ciekawa, jak w przypadku będzie innych kolorów, jak to będzie po prostu wyglądało. Generalnie ta konsystencja to jest taka trochę gumowa na ustach, taki, jak ja to mówię, rozgrzany żelek, taki rozpłynięty żelek, coś takiego. Bardzo ciekawe to jest. Rzeczywiście lip latex, lateksowy, właśnie lateksowy efekt taki trochę na tych ustach daje. No i czuć, jak się właśnie tak wgryza. Więc fajne są to produkty, też ładne opakowanie. No powiem Wam, że Rimmel mnie tutaj pozytywnie ostatnio zaskoczył, więc fajnie tutaj test wypadł i fajnie te kosmetyki wypadły, także czekam na jakieś kolejne nowości i zobaczymy, co się będzie działo, co będzie fajnego wchodziło właśnie na rynek w tym momencie. Widziałam, że też fajny event ostatnio zrobili, także no, tam chyba Roxy Węgiel śpiewała, więc fajnie mieli ci, co byli właśnie zaproszeni, bo widziałam właśnie na story właśnie u niektórych relacji, więc naprawdę mega, mega fajnie. Ich eventy to tak widzę, jak widzę właśnie po storkach, to naprawdę są takie z pompą, więc no ciekawie, ciekawie mają. Także gdzieś tam tutaj na pewno będzie widać je bardzo mocno w internecie, te produkty, no bo mają raczej budżet właśnie na takie różne marketingowe sprawy. Także tak wyglądają moje polecajki w tym momencie, jeżeli chodzi o tę promocję. Uzupełnienie macie właśnie w poście, bo tam jest na przykład właśnie też podkład ze Stars Moon Touch, tam jest też korektor Eveline Wonder Match, który też jest bardzo fajny. I gdybym miała na przykład porównać korektor właśnie ten Lovely i Wonder Match, to Wonder Match jest bliżej do tego z L'Oreala. I też na pewno więcej jest kolorów, łatwiej coś się wybrać i wydaje mi się, że Eveline będzie bardziej wydajny, a jest minimalnie droższy od Lovely z tego co kojarzę.
Jeżeli chodzi o podkłady, to tutaj ciężko by mi było wybrać, czy ten Lovely Fresh and Juicy, czy ten Moon Touch, bo oba są po prostu świetne. Wydaje mi się, że jaśniejsze odcienie są w Moon Touch, że tam jeszcze można jaśniej sobie coś dobrać, natomiast tam będzie problem dla tych, którzy mają ciemniejszą karnację, bo tam wszystkie te 6 odcieni, które są dostępne, są dosyć jasne, co zobaczycie właśnie, bo nagrałam, <laughs> miałam możliwość, bo były akurat testery wszystkich odcieni, więc zrobiłam swatche. Także te kosmetyki uwielbiam, jestem ciekawa, czy je znacie, czy je lubicie, może komuś się nie sprawdziły, bo to wiecie, różnie bywa, także dajcie znać koniecznie w komentarzu, a na dziś to już wszystko, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!